Cześć, czy oglądaliście Planetę Małp? Twórcy gry doszli do wniosku, że skoro na co dzień walczymy ze zmutowanymi ludźmi zombie, to czemu by nie wrzucić do gry zakażonej małpy? I to nie takiej zwykłej, jakiegoś makaka czy innego szympansa, tylko powiedzmy taką ultra Godzillę z potężnymi armatami na plecach. Czujecie już ten dreszczyk emocji? Przed nami krótkie wprowadzenie do nowinki na serwerze testowym P T R. Na początku gry w marszu uczestniczyło trzech bohaterów, jeden od piechoty, kolejny od jazdy i trzeci odpowiadający za łowców. Następnie do gry doszły dwie maszyny powietrzne, samolot bojowy i helikopter. Odpowiadające im wzmocnienia statystyk niektórzy traktowali jako czwartego bohatera. Tym razem testujemy kolejny krok w uczynieniu mocnych graczy jeszcze mocniejszymi, ponieważ Behemoth jest jakby piątym bohaterem. Ale o tym już za chwilę. Na początku dowiadujemy się, że potężny małpiszon, skrzyżowanie Godzilli, Yeti i ciężkiego pojazdu opancerzonego został zarażony wirusem R A trzynaście. Tak między nami, to na podstawie tego wirusa R A trzynaście opiera się większość wydarzeń światowych typu Maigo. I ten małpiszon, a dokładnie to Behemoth M K jeden, jest do naszego użytku. M K jeden możemy ulepszać na wiele sposobów. Pierwszym jest oczywiście jego poziom, który podwyższamy za pomocą zielonych, niebieskich i fioletowych fiolek. Następnie mamy udoskonalenie pancerza znajdującego się na torsie Behemota. Pancerze nazywają się Zguba, poziom pierwszy, Dewastator, poziom drugi oraz Zmora, poziom trzeci. Pomiędzy nimi są oczywiście odpowiednie podpoziomy. Jest ich dziesięć na każdy poziom. Każde udoskonalenie pancerza odblokowuje nowe drugorzędne umiejętności, a ultra udoskonalenie, czyli przejście na przykład z pancerza Zguba do Dewastatora, odblokowuje nowe umiejętności główne. Następnie mamy drzewko umiejętności, skilli oraz statystyk Behemota. Jest tego naprawdę bardzo dużo i na pewno trzeba będzie się zdrowo napocić, aby odblokować wszystkie umiejętności. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że główne umiejętności mają dziesięć poziomów, a każdy poziom ma podpoziomy ulepszeń. Jednym słowem czeka nas sporo pracy. Jest tego tak dużo oraz zapotrzebowanie na rzeczy potrzebne do ulepszeń tak wysokie, że nawet najwięksi spenderzy będą mieli ogromny problem, by uczynić swojego Behemota maksymalnym. A jak doskonale wiemy, każda nowinka dodana do gry rozpoczyna na nowo wyścig, kto zrobi to szybciej i lepiej. Kiedy już ulepszymy wszystko, co tylko będzie możliwe na dany moment, to gra uraczy nas kolejną rywalizacją wewnątrzpaństwową. Będziemy mieli możliwość wypróbowania naszego Behemota w walce z Megagorylem. Każdy gracz ma pięć podejść do ataku i jak zapewne zauważyliście, M K jeden jest jednym z głównych składników marszu.
W odróżnieniu od samolotu czy helikoptera, które możemy wybrać jeden z dwóch. Choć trzeba przyznać, że grafika chodzącego między żołnierzami a latającymi z tyłu maszynami powietrznymi robi wrażenie, o tyle mam trochę obaw o możliwości graczy co do jego ulepszeń. Gra serwuje nam sporo wydarzeń, to na pewno bardzo dobrze, bo gra żyje, ale z drugiej strony jest to bardzo wymagające czasowo. Co o tym myślisz? Podziel się swoim zdaniem w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia.